Dzień dobry, witajcie kochani. Dzisiaj jesteśmy w Białymstoku, w budynku NOT-u, a są tutaj organizowane targi książki bez cenzury, tak zwanej książki patriotycznej. Hmm. Może pokażę plakacik, jak to wygląda. 16 listopada od 10 do 19. Ja to będę nie relacjonował na żywo, więc no niestety nie będzie to w formie zaproszenia, ale ewentualnego zaproszenia na kolejne, bo to na pewno nie jest pierwszy i nie ostatni raz. Na pierwszym stoisku widzimy pana Leszka Szymowskiego i bardzo mocno oblegane jest jego stoisko.
To jest bardzo ciekawa rzecz, bo jakby mnie
Tutaj widzimy pana Michalkiewicza z jego książkami. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry.
Chciałbym zapytać, co by pan polecił ze swojej e, bogatej, można powiedzieć bardzo, twórczości?
Proszę pana, no najnowsza książka to właśnie ta. E, Porcja jadu, tak.
Porcja jadu. Mhm.
E, Poleciłbym również e, nową generalną gubernię. E, To są, to jest taka stosunkowo nowa książka, bo to jest najnowsza. No i to Finis Polonie to jest wybór felietonów z Magna Polonia.
Aha.
E, To jest też stosunkowo nowa książka, te trzy nowe. No i jest dużo takich, e, które już tam e, mają swoje, e, jeśli nie lata, to miesiące.
Porcja jadu to jest taki dosyć kontrowersyjny tytuł. Porcja jadu, czego to dotyczy?
No to dotyczy, tak jak w podtytule jest, zatrute korzenie Unii Europejskiej.
No niestety to wiemy wszyscy, że to są zatrute korzenie, a zepsucie płynie stamtąd niesamowite. W tej chwili
No to z, z wielu powodów, między innymi z takiego, że ten projekt Unii Europejskiej, na ten projekt nakłada się również rewolucja komunistyczna, która się przewala przez Amerykę Północną i Europę. No i stąd te komplikacje. A tutaj w tej książce jest, że tak powiem, można powiedzieć, bliższe wyjaśnienie mechanizmów, które tutaj działają.
nowa generalna gubernia, czyli pewnie podejrzewam, że chodzi tu o nasz kraj, o nasz biedny kraj, Polskę.
Tak, tak, tak. Jeżeli, jeżeli zostaną znowelizowane, zostanie znowelizowany traktat lizboński, no to zdaje się, że taki los nam wypadnie.
A nie ma pan wrażenia, że już jesteśmy za Tuska, jak on tylko objął władzę?
Jeszcze nie. Jeszcze nie. Jeszcze nie, jeszcze nie, dlatego że możli- jeszcze możliwy jest odwrót od tego. To zobaczymy, czy to się uda, czy się nie uda.
Dziękuję. Ja nie prowadzę relacji na żywo, więc jeszcze ewentualnie, gdzie by pan zaprosił, bo tu widzę sklep niezależna.
Sklep myślnik niezależna.pl, tam można pana książki.
Tak, y, można i do wydawnictwa Capital Book, bo ono też wydaje moje książki.
Dziękuję ślicznie.
Najnowszą, zwłaszcza teraz y, y, pod tytułem Jak czekista z czekistą.
Czyli jej tu jeszcze nie ma, a będzie.
Jej tu nie ma, bo to jest inne wydawnictwo. Tego wydawnictwa Capital Book na tych targach nie ma niestety.
Jak czekista z czekistą, a o czym to opowiada?
To są takie dialogi y, Pipermana z Biberglancem.
Piękne to jest, e, te, te nazwiska wymyślone są.
A już pan posiada tą książkę?
E, m, Jeszcze chyba nie, pa- panie Leszku.
Nie, już ona jest, tylko że mówię, tego wydawnictwa tutaj nie ma dzisiaj.
Y, Ale y, dobór, y, dobór y, tych nazwisk jest cudowny, panie Stanisławie.
Tak, tak, to są, to są,
Dobra.
Naprawdę.
to są e, e, dwaj Żydzi, którzy e, emerytowani e, funkcjonariusze aparatu bezpieczeństwa.
Jasne.
E, No i to różne takie właśnie smaczki tam są w tych dialogach.
Po prostu, y, no, y, pa, pana te wynalazki <laughs> ym, li- słowno-literackie i określenia są no piękne po prostu.
Tak, tak, więc to y, tę książkę to jak ktoś chce się rozweselić, to może.
Ja oczywiście, jak tylko się gdzieś pod ręką mi pojawi, to chętnie kupię i
Okej, okej.
No, to wydawnictwo Capital Books, yy, ono wysyła te książki też, prowadzi sprzedaż wysyłkową.
nabędę. No tak, tak. Tak, tak, tak.
A po większość książek, właśnie tak jak wcześniej wspomniałem, zapraszamy tutaj na sklep myślnik niezależna.pl
Książka, która kilka osób pytało o nią, Alfabet Idei.
A, no to to, co pan w swoich y, y, felietonach.
E, tak, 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 więc to już dwa, dwie części są, y, a trzecia jest w przygotowaniu.
A to chyba więcej będzie tych części, tak czuję.
Nie, trzy, trzy, tak, trzy, bo to alfabetycznie już tam dobijamy do końca alfabetu.
Trzy, tak? A, rozumiem. Rozumiem.
Zaczynamy od A, kończymy na Z.
Brnijmy, dobrnijmy do
Tak, tak.
do brzegu. Tak jest, tak jest, fajnie.
brzegu, tak, oczywiście.
Dziękuję ślicznie panu.
M- Miło, miło widzieć, panie Stanisławie, na żywo pana po raz pierwszy.
Dziękuję bardzo.
No, tak jak widzicie, e, atmosfera jest naprawdę bardzo sympatyczna. Za chwilę pogadamy z, z innymi autorami, z ewentualnie wydawcami, bo, bo pewnie nie tylko autorzy tutaj są. Jak widzicie, wybór książek jest naprawdę niesamowity.